De Ligue 1 Uber Eats, merci d'accueillir les équipes qui se sur la pelouse, le Stade Brestois et le Racing Club de Lens.
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
La composition pour le Racing Club de Lens.
A dziś zobaczymy, jak przebiega rywalizacja na najwyższym poziomie we Francji.
Le numéro 29, Przemysław Frankowski. Le numéro 24, Jonathan Gradit.
Lens zmierzy się z Brestem.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej?
Le numéro 14, Facundo Medina. Le numéro 28, Adrien Thomasson.
Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Le numéro 7, Florian Sotoca. Et le numéro 20, Angelo Fulgini.
Będzie to bardzo płynne ustawienie, które będzie się zmieniać w zależności od sytuacji na boisku. Pięciu obrońców gwarantuje solidne zabezpieczenie bramki przy naporze rywali, a trzech napastników nie pozwoli obrońcom przeciwnika zapominać o swoich podstawowych obowiązkach. To idealne ustawienie na szybkie kontry.
Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Merci. Bon match à toutes et à tous.
No to zaczęło się. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Dalej piłka w grze. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką, czy zdołają mu ją odebrać? Są coraz wyżej z piłką, jak to rozegrają? Lees-Melou. Martin. No i po ataku, dobra interwencja. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Ależ interwencja w polu karnym.
Czy zdecyduje się teraz na strzał? Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Dobrze poradził sobie w polu karnym.
Pour connaître les prochains matchs à venir, n'hésitez pas à consulter notre site internet. Merci.
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Wciąż prowadzi piłkę. Cały stadion chce strzału. Teraz musi! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
But pour le Lens.
Prowadzą zatem 1-0.
Le numéro 28, Adrien Thomasson.
Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Groźnie zbliża się do bramki. Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Rusza więc pierwsza połowa. Cały stadion chce strzału. Teraz musi! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już...
Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura. Cierpliwie budują akcję. Piłka opuściła plac gry. Out. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Diouf. Dalej szansa! Strzela teraz! Piłka znowu zatrzymuje się na linii obrony. Dwubramkowa przewaga na pewno dałaby im więcej pewności siebie. Oto nadarza się okazja. Będą wykonywać rzut rożny. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Czy to będzie dobry strzał? Broni! Dobrze!
W ostatnich 15 minutach gra przebiega pod dyktando miejscowych. Prowadzą jedną bramką, ale wciąż mają znacznie więcej z gry i jak tak dalej pójdzie, powiększą swą przewagę.
Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Rzut rożny. To jest szansa na wyrównującą bramkę. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Diouf. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Uwaga, to jest setka!
Changement pour la
Piękna obrona, prawda?
Tak, nie mogą sobie pozwolić na stratę kolejnej bramki tak blisko końcowego gwizdka.
Son remplaçant, le numéro 8, Hugo Magnetti.
Dogrywa teraz do środka. Uwaga! Uwaga! Musi to trafić! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Zobaczmy, to nie była łatwa piłka, ale udało się obrócić i zręcznie trafić do bramki.
But pour Lens, le numéro 7, Florian Sotoca.
Na razie 2-0. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy.
No i już po akcji. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie 3 punkty za pewne zwycięstwo dwiema bramkami. Dobra robota.
Myślę, że grając tak dalej, na pewno jeszcze bardziej ugruntuje swoją pozycję w zespole.
Na pewno warto pochwalić dzisiejszą dyspozycję. Zadecydowała drużynowa jakość, ale też bramka i znakomite okazje w całym meczu. Brawo!
I ruszyła pierwsza połowa. Cały stadion chce strzału. Teraz musi! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki... Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Piękna obrona, prawda?
Tak, nie mogą sobie pozwolić na stratę kolejnej bramki. Tak.
Dogrywa teraz do środka. Uwaga! Uwaga! Musi to trafić! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę